Z nadszczerbionym zębem. Z żółtymi włosami. Żyjesz? Wszystko dobrze, no nie wiadomo. Prześwietlanko. Wszystko sprawdzi, że będzie wiadomo. I wtedy jeśli coś odkryjemy, to że wszystko poleczymy i wszystko będzie git. To się wchłonie? To wczoraj jadłam. Mhm. Uuu, ale się wypływa. Jak...
Powiedzieć.
Chuj.
Nie chciałam się od siedzenia.
Somebody had to say it, okay?
Dobra, dawaj, gryź.
To nie są lody. To jest śmietana. Interesting. Ale dobre. No, jak burgery świetne, to to mochi takie. Takie. Mówisz, że dziwne? Dziwne, dziwne. Tak jak większość ludzi, jak się wraca do siebie, do Polski, to pora na odgruzowywanie. Słuchajcie, mam już tyle wizyt pomawianych i na wszystkie Was zabiorę ze sobą, więc zobaczycie, co ja takiego robię, kiedy wracam do Polski, co ja załatwiam tutaj. Ale najpierw musimy zacząć od moich paznokci, bo te już są tak zużyte. O, mój piesio. Mój piesio przyszedł. Dzień dobry, pani jest bardzo tutaj mile widziana. Witamy. Pokaż się. Boże, ona teraz już jest starsza i tak nie lubi być na rękach, tak się wyrywa. No, pokaż się chociaż. Nie, nie pokażę się. <laughs> Więc zaczynamy od paznokci, te już mi się tak zużyły, z, po prostu pozdrapywały. Więc pora to zrobić. Kupiłam takie pazurki następne. Takie troszeczkę, no ja już jestem bardziej tak, że lubię takie bardziej właśnie naturalne kolory. To jest taki fioletowy, no może jeszcze będzie git, zobaczymy. Ostatnim razem wiecie, że bardzo chwalę ogólnie te tipsy, ale jeden problem miałam na pewno, a mianowicie zdejmowanie ich. Zajęło mi to tak długo, nie mogłam ich zdjąć. Tym razem zrobiłam je troszeczkę gorzej, troszeczkę inaczej i mam nadzieję, że mi szybko zejdą, bo też nie mam już tyle, tak dużo czasu, bo mam wizytę umówioną, więc lecimy. Trzymajcie kciuki. Uuu, jak fajnie! Te przychodzą w takim swoim malutkim, oddzielnym pudełeczku, takim kejsiku. Już pazurki obcięłam. O, jak zorganizowane! Podoba mi się. Dobra, robimy, robimy.
Hey Siri, set a timer for thirty seconds.
Thirty seconds, starting now.
Słuchajcie, za pierwszym razem jak robiłam te paznokcie, to nie dość, że odtłuściłam tą, tą chusteczką, którą tutaj dają, to jeszcze takim moim odtłuszczaczem, który używałam, gdy robiłam sobie hybrydę. I nie mogłam zdjąć tych paznokci. Za drugim razem pomyślałam, dobra, użyję tylko tej chusteczki. No i dzisiaj to zdejmowałam. I znowu było <laughs> ciężko. Na pewno, jeśli będziecie kiedyś chcieli robić, to nie słuchajcie się tego, jak wam mówią, że włóżcie sobie paznokcie do, do ciepłej wody z mydłem i z olejkiem, bo to nic nie zrobi. To jest tak samo jak ja wsiadam sobie do wanny, to mam i gorącą wodę, i mydło, i olejek. I przecież mi paznokcie nie schodzą, więc tylko aceton, jeśli już. I po prostu tak długo trwa. Zakładanie ich jest szybciutkie, widzicie, trzydzieści sekund już mam gotowy i lecę z następnym. Ale zdejmowanie jest dosyć długie. Słuchajcie, no rzecz do jasnej, ciasnej. Po kolei. To jest ta chusteczka, która odtłuszcza paznokcie. Tym razem nawet jej nie użyłam. Zobaczymy. Wydaje mi się, że już wiecie, te paznokcie i tak są suszone od tego acetonu, ale może dzięki temu będą łatwiej później schodzić. Ale w tym opakowanku na samym dnie, ja tego nie zauważyłam, było to. A to jest klej, tyle że jakby w formie naklejki. I to też jest jakaś opcja. Czytałam gdzieś w internecie, że z tym to podobno się paznokcie trzymają tylko jakieś trzy dni, ale nie wiem, czy ja w to wierzę, bo tak samo mówią, że te paznokcie zejdą z wodą i mydłem, co jest kompletnie nieprawdą. Więc nie wiem, ale gdybym wiedziała, że one tutaj są, bym je wypróbowała. Dobra, następnym razem. Teraz już sobie piłuję. Pazurki są gotowe. I jedziemy dalej. Jedziemy z Mamasitą teraz do dentysty. Ja chodzę do dentysty gdzieś tak raz na rok, raz na pół roku, może półtora. Jak na razie od kilku lat za każdym razem mi pani mówi, że wszystko jest git, nic się nie dzieje. Ale ostatnio mój brat poszedł do dentysty i też mu pani powiedziała, że wszystko jest git, nic się nie dzieje i my chodzimy do takiego dobrego dentysty tutaj w Białej. Ale coś mu się działo i poszedł w Stanach do dentysty i się okazało, że tam nawet coś sporego miał. I teraz nie wiem, czy po prostu ci dentyści w Stanach są o wiele lepsi, czy może mają lepsze, nie wiem, jakieś sprzęty czy coś. No ogólnie Stany są znane z tego, że mają dobrych dentystów. No i tym razem idę i idę nie tylko na przegląd, ale też na prześwietlenie tych zębów. No więc mam nadzieję, że prześwietlenie, nie wiem, wszystko sprawdzi i że będzie wiadome. I wtedy jeśli coś odkryjemy, to że wszystko poleczymy i wszystko <laughs> będzie git. Um, więc tym razem takie mocniejsze sprawdzanko. I aby wszystko było git. Ostatnio byłam w Białej zimą razem z Tomasem i z Aleksem i pamiętam, jak jeździliśmy i ja takim mówię, no wiecie co, wy nie wiecie, jaka Biała jest piękna, gdy jest lato czy wiosna, bo wtedy jest tak zielono, więc to jest jeszcze coś, co muszę na pewno im pokazać i jakoś ich tutaj przygarnąć, gdy będzie ciepło. Tak się prezentują pazurki w świetle dziennym.
No, no fajne. Ja to chyba już w ogóle się staję taką fanką, tak jak wam mówiłam, po prostu najprostszych paznokci, więc te nie są takie proste. Um, no ale już są jakie są, no są ładne. Jakby kogoś interesowało, to tutaj w Białej chodzę. Wrzucę wam adres. Ulubione miejsce, nigdy mnie nic nie bolało. <laughs>
Red eyes, strobe lights moving across the walls. You're looking like a movie star, but I don't know just what you are.
Jeszcze sprawdzimy sobie kalką.
Żyjesz?
Seems like your type to be on the floor.
Wszystko dobrze, no no wiadomo. <laughs> Prześwietlanko zębów.
You're looking for a kind of queen, the baddest one you've ever seen.
Outfit.
No właśnie, ten twój.
You're shining like crystal, moving like a twister.
Ty wyglądasz.
Ooh, I'm swaying to the hits, boy, loving every disco.
Dobra, słuchajcie, jestem w szoku. Miałam zrobione sprawdzenie zębów, nie ma nic. Znowu nic nie ma. Zrobiłam prześwietlenie, żeby mieliśmy zobaczyć, że może tam jakieś moje korzenie czy coś, bo ogólnie ja przyszłam z takim problemem, że nosiłam moje takie twarde, cienkie, wiecie, klapki Guessa i że jak gdzieś tam podskakiwałam, to mnie zęby bolały. Ja miałam takie, kurczę, co to jest, więc myślę, wolę się zapytać i się dowiedzieć, bo może gdzie to coś poważnego. No i pani powiedziała, że dobra, to sprawdzimy. No i tak patrzy, mówi, nic nie ma, nic nie ma. I mówi, no to zrobimy, może chociaż zdjęcie, to może gdzieś coś z korzeniami. No i też nic, więc nic się nie dzieje. Znowu nic nie ma, mówię, po tylu latach myślę, że może w końcu coś będzie. <laughs> I tak nic nie ma. Chyba ja po prostu, mama bardzo dobrze myje zęby. Ja nie wiem, co ja robię.
Tak, na pewno bardzo dobrze myjesz zęby i na pewno też, że od małego co pół roku praktycznie sprawdzamy wam, kontrolujemy zęby.
No to pół roku co roku, to różnie.
Yy, no jak byście mieli to co pół roku, a później raz w roku, tak? Ale staramy się jakoś raz w roku zrobić tą kontrolę, żeby to było okej.
Tak, no. No.
No.
A teraz jeszcze jak jestem w Miami, to wiadomo, nigdy nie myję zębów miękkimi szczoteczkami, bo mam wrażenie, że to nic nie robi. Tylko albo średnie i czasami nawet tymi twardymi. Bo jak umyje się tą twardą, to jest taka olbrzymia różnica. O tyle czystsze są te zęby. To może to też to, że to tak, wiecie, ten kamień lepiej czyścić, to tego tak nie zbiera. No dobra, odgruzowywanie, część druga zrobiona. Najpierw paznokcie, zęby zrobione. Lecimy dalej. <laughs> Hej, hej, hello. Kolejny dzień, kolejna wizyta. Idę teraz na włosy. Pamiętacie w tym filmiku, jak pojechałam odwiedzić mojego brata w tym? I wam mówiłam, że byłam tak zadowolona z tej wizyty, wiecie, te włosy robiłam tam i w ogóle. I wiecie co? Jednak nie jestem aż taka zadowolona. Już chyba nie ma żadnej nadziei do tych wizyt w Stanach, ale dobra. Jestem zadowolona dlatego, że ja nie wiem, czy ona mi pofarbowała te włosy, czy użyła jakby tego tonera, czy coś takiego, bo kurczę, takie mi się żółte te włosy zrobiły. Mam wrażenie, że się w ogóle wypłukało to tak szybko. Przecież to ja nie tak dawno robiłam te włosy. No i no kurczę, No nie, no to nie to. Więc jestem tutaj, idę do miejsca, do, do którego zawsze chodzę, idę zrobić to samo, to co zawsze i zobaczymy się już po. I jeszcze wczoraj <laughs> zapomniałam wam powiedzieć, że ja u dentysty jeszcze miałam robionego zęba. Bo, e, znaczy nadrabianego, wypełnianego, bo mi się nadszczerbił delikatnie, więc, więc jeszcze to miałam robione. Więc słuchajcie, zęb, ząb nadrobiony, e, paznokcie zrobione, teraz idziemy robić włosy. <laughs> Musimy zrobić taką fajną transition. Gotowi? trzy, dwa, jeden, boom! Czy wy to widzicie? No i to jest to, a nie ten żółty, co ja miałam. Widzicie, ja tak rozmawiałam z dziewczynami, w ogóle mierzyłyśmy jakieś grzywki blond, bo ja tak nad tym blondem gdzieś coś mi chodziło po głowie, ale wiecie, no nie chciałabym robić sobie blondu, bo to jednak duża taka ingerencja we włosy, bez wiedzenia, że na przykład naprawdę mi się to podoba. No i właśnie poprzymierzałyśmy, miałyśmy takie nie, no blond nie dla mnie. Kto wie, może rudy. Może się kiedyś na rudy <laughs> zdecyduję. Ale to jest to, co ja zawsze robię, ten sam kolor, zawsze podcinam. No i zawsze jestem mega zadowolona. Salon, do którego właśnie chodzę, to jest e, Tymoszyńska. Jest to salon w Białej. Wiem, że dużo osób, które mnie oglądają, są z całej Polski, dużo jest z zagranicy, ale też wiem, że jest was sporo tutaj z Białej. Czy są to moi znajomi? <laughs> Hej. <laughs> Czy niektórzy z was dostawałam od was wiadomości, że oglądacie mnie i dopiero się zorientowaliście, że jestem z Białej, że wy też jesteście z Białej, więc jeśli nie macie jeszcze salonu, który wam się naprawdę podoba i komu możecie zaufać, to Tymoszyńska na pewno polecam. Bo no mówię, no chodzę bez przerwy już od lat. I ja chodzę do pani Iwonki, więc jeśli chcecie, może chcecie się przejechać, chcecie coś zrobić z włosami, to tam polecam, na pewno będzie dobrze zrobione. <laughs> Ale chillera, słuchajcie. Siedzę sobie tutaj w parku, na Placu Wolności w Białej. Kupiłam sobie bubble tea. W miejscu, w którym jak byłam mała, to ciągle chodziłam i kupowałam z koleżankami. I tak sobie siedzę. Jest tak przyjemnie, czekam na mamę w ogóle. I tak sobie myślę, wiecie, że no... Nie wiem, tak mi dziwnie teraz. I nie wiem, nie wiem, nie potrafię nawet tłumaczyć tego uczucia, które ja czuję. Jakby jest tak... Tu jest tak inaczej. Tutaj by było łatwiej policzyć rzeczy, które są takie same, jak w Miami, niż inne, bo innych jest po prostu zbyt wiele. Nawet nie wiem, co tutaj jest to samo. W tym momencie chyba tylko słońce. Jest po prostu taki inny vibe. Ilość ludzi, architektura, wszystko. Sposób życia. <laughs> Ja mam takie... Nie wiem, siedzę i, i się czuję jakoś tak dziwnie. Jakoś tak trochę... Może nie, że nie swojo, ale jakby... Nie wiem. Wiecie, wszystko jest takie samo, taki sam plac. Nie wiem. Mam jakiś taki egzystencjalny moment w tym momencie. <laughs>
Know just what you are. Seems like your type to be on the floor. You're looking for a kind of queen, the baddest one you've ever seen. You're shining bright as crystal, moving like a twister. Ooh.
Jest już kolejny dzionek, wyszłam właśnie z mojego czwartego etapu odgruzowywania. Najpierw były paznokcie, później dentysta, później włosy i teraz byłam na laserze, na depilacji laserowej. Słuchajcie, ja zaczęłam robić tą depilację już chyba osiem lat temu jakoś, jak byłam w gimnazjum. I ogólnie jestem zadowolona, bo teraz sobie chodzę tak raz na sześć miesięcy, raz na rok. Ja się golę, wiecie, tym kremem, co wam pokazywałam. I wtedy to mi starcza tak, nie wiem, na trzy tygodnie. Ale muszę powiedzieć, że na pewno nie jest tak, że jestem kompletnie gładka, że mi kompletnie już nic nie odrasta. Bo nadal odrasta i wiem, że jest tak samo z moimi koleżankami. Każdy po prostu musi chodzić i to powtarzać. Jedną osobę, którą znam, która poszła, była cztery razy i po prostu od tamtego czasu nic jej nie rośnie, to jest moja mama. Więc jak była, nie wiem, dwadzieścia czy ile lat temu, to nie, może kiedyś były, wiecie, jakieś maszyny bardziej drastyczne i to jakoś tak mocniej działało. Może też być tak, że ja i moje koleżanki, no jeszcze jesteśmy w miarę młode i wiecie, te hormony działają i dlatego jeszcze no trochę to tam odrasta, no i trzeba jednak powtarzać, ale nie zmienia faktu, że jest to olbrzymia wygoda i no jest, jestem zadowolona. A, i ja robię tak, robię sobie ręce, robię sobie paszki, robię nogi i robię bikini. Dzisiaj właśnie sobie byłam tutaj też w Białej u mnie. W ogóle Klaudia, jeśli oglądasz, Klaudia mi robiła <laughs> dzisiaj ciałko, to pozdrawiam. I tak, i zobaczycie ostatni etap odgruzowywania już jutro. Dzień doberek. I co, jesteście w stanie powiedzieć, że spałam tylko trzy i pół godziny? Nałożyłam korektor pod oczy i od razu lepiej, nie? Nie wiem, coś mi ten jetlag nie wychodzi. Zrobiłam sobie płatki z mlekiem, jak za małego, Chocapiki i Cookie Crispy. Jem i jadę na ostatnią część odgruzowywania, a mianowicie robię pazdraki na stopach. I to już będzie na tyle w tym tygodniu. Jedyne, co mi jeszcze zostanie, to idę do dermatologa w Warszawie, ale to już jak tam będę jutro. I to będzie na tyle. Smacznego.
I'm swaying to the hits, boy, loving every disco. Ooh.
Dobra, jestem po, trochę na mnie napadało. Nasza polska pochmurna pogoda. Jestem po pazurkach. Znowu jak jesteście z Białej, tutaj wam wrzucam, do jakiego salonu ja chodzę, moja mama chodzi, my chodzimy do Patrycji. W ogóle słuchajcie, dziewczyny tam są tak sympatyczne, tak jest tam fajnie. Wiecie, my jako Polacy jesteśmy tacy trochę, wiecie, my to lubimy sobie ponarzekać, <laughs> zwłaszcza jeszcze w takich salonach, a tutaj po prostu jest tak przyjemnie, tak fajnie, tak pozytywnie. Bardzo fajnie, więc jak szukacie salonów w Białej, to tam polecam w stu procentach. I co, skończyliśmy moje odgruzowywanie. Jak ja tak sobie pomyślę, że ja przyjechałam z odrostami, ręce, nogi, z nadszczerbionym zębem, z żółtymi włosami, <laughs> po prostu, to ja teraz, gdybym mogła tak porównać siebie, to ulala.
Super, jeszcze tylko mam tutaj zafarbowaną skórę. Ale no, czuję się taka świeża i nowa. I tak, kochani, do zobaczenia za tydzień. Jeśli jesteście ciekawi, jak moje życie się tutaj będzie rozkręcało, jak wrócę do Miami, co tam się będzie działo, to zapraszam do subskrypcji, jeśli jeszcze nie subskrybujecie. Wrzucę wam tutaj w ogóle, co ja widzę na moim studio YouTube'a, ile z was ogląda moje filmiki i nie subskrybuje, więc jeśli jesteście jedną z tych osób, dawajcie, <laughs> dawajcie. No i tak, jak zasubskrybowaliście, to do zobaczenia za tydzień, bądź w jakimkolwiek moim innym filmiku. Do zobaczenia i pa pa.
Say something meaningful, say something I don't know. I wanna know you better. The way that you talk to me, the way that you make me feel. I don't know if you're real.